Siemanko, siemanko, siemanko widzowie, z tej strony Ygrek, jesteśmy po prostu w Brawl Stars, a dzisiaj mamy do zrobienia kilka bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, chciałbym z wami omówić właśnie, e, że wbiło do gry nowe wydarzenie społecznościowe, właśnie to o Mortisie, czy trzeba robić fragi Mortisem i ginąć Mortisem, ponieważ zobaczcie, mam tutaj e, dwa jakby te teraz e, do progów milowych i mamy łącznie tutaj osiem progów milowych. Pierwszy już mamy wbity, czyli po jednej stronie pięć i po drugiej stronie pięć star dropów, czyli łącznie dziesięć star dropów za łącznie sto milionów, no czyli po pięćdziesiąt milionów padnięć właśnie i zabić. I potem mamy dwa dead boxy z jednej strony, a z drugiej strony mamy taką emotkę. Potem mamy hiperdoładowanie do Mortisa, a jeśli ktoś nie ma, e, jeśli ktoś ma właśnie to hiperdoładowanie do Mortisa, to dostaje tysiąc monet. E, A po drugiej stronie mamy legendarnego Star Dropa i potem mamy, widzowie, po prawej stronie taką emotkę właśnie z Mortisem, który płacze, nie emotkę, tylko ikonę gracza, a po drugiej stronie taką mega śmieszną, którą na pewno sobie ustawię, jak ją zdobędziemy. E, oprócz tego, widzowie, zobaczcie, wreszcie do gry wbiło wyzwanie przebrania do Bonnie Ikar, mi zostało jedno zwycięstwo i sobie właśnie to na dzisiejszym odcinku wygramy i otrzymamy nowego skina. E, oraz, widzowie, jeszcze wyzwolenie hiperdoładowania. Brakuje mi jednego wina, więc sobie też dzisiaj wygramy i otworzymy sobie hiperdoładowanego Star Dropa. A oprócz tego właśnie w sklepie są teraz te darmowe rzeczy, co sobie właśnie odbierzemy. Taki mini opening dzisiaj robimy, a na następnym odcinku, widzowie, zrobimy sobie opening z tego karnetu, który już tutaj mam pozbierany, ponieważ mam już dwanaście leveli. No prawie dwanaście, ponieważ mamy jedenaście, tutaj niedługo będzie y, właśnie te sto kredytów, które sobie na naszą Ali tutaj odbierzemy. Ale zacznijmy od razu, żeby nie marnować czasu. Oprócz tego jest też jeszcze nowy tryb zbijak. No i tutaj chyba już każdy wie, o co chodzi, że trzeba rzucać piłką. Jeśli się trafi, to się eliminuje innego zadymiarza. Jeśli się go zabije normalnie, to wtedy on jest taki jakby stoi w miejscu i wtedy go łatwiej jest po prostu trafić, więc no tutaj polega tylko na tym, że nie można kogoś zabić, tylko trzeba trafić go piłką. Eee, no, więc y, ten zbijak jest też na tym trybie, więc sobie zaraz go zagramy, ale na początku widzę wyzwolenie hiperdoładowania. Oprócz tego chciałbym jeszcze tutaj się pochwalić, że wbiłem trzydziestą piątą rangę na Kazę. Eee, no więc co? Lecimy na wyzwolenie hiperdoładowania. Ja już lecę i mamy Mortisa na właśnie taką mapkę solo. Eee, jako jedyny chyba mam Mortisa z tego co widzę. Ja Mortisem tam trochę cisnąłem już w sumie. Zrobiłem dwa winy ogólnie, więc nieźle mi to idzie. Sobie gadżetem zniszczę skrzynkę, ponieważ zaraz będę miał i tak hiperkę, więc się bardziej opłaca ta hiperka niż jakiś gadżet. Chociaż nieraz ten gadżet też się przydaje. Dobra, teraz szukamy ziomków. Tu jest jakiś dołek. Ale ten dołek jest mocny. On jest bardzo mocny. Jak mi się nie opłaca go chyba nawet podjeżdżać, albo spróbujmy. Dobra, ale on ma... Dobra, dobra, on ma ulta.
No właśnie. El Primo na mnie tutaj leci. Więc ja sobie tutaj zachowam zimną krew i odejdę. I odejdę sobie po prostu. Tu mamy Otiska, który mógłby mnie ze, w sensie zrobić tak, żeby mnie atakował. Ale ja się też tutaj nie chcę nabrać na to. Dobra. Tu jest El Primo, który znowu ma to z hiperdoładowaniem. Ten... Pff, co jest? On ma... Dobra, się tu ładuje po to hiperkę. Dobra, to był dobry ruch. Teraz mam hiperkę. I ten, on ginie teraz przez moją hiperę. Nie, jednak nie. Ale dobra, mamy to. Mamy dwa percuby. I teraz mamy Otiska, który mnie tutaj... O nie, nie, to był bardzo zły ruch. Bardzo zły ruch, nie widziałem, że on ma już ulta. Ale dobra, widzowie, mamy trzecie miejsce, więc mamy zaliczone. Mamy to zaliczone i teraz sobie odbieramy po prostu tego Star Dropa. Dobra, widzowie, więc już klikam wyjście i uwaga, mamy hiperdoładowanie losowe. Ja już to otwieram. trzy, dwa, jeden. I uwaga, do kogo jakieś dobre, proszę! I do Leona, dobra. Yy, ja chyba mam go na jedenasty level ulepszony, więc to bardzo dobrze, że akurat do niego mi się dropnęło, więc mamy go. Mogę sobie normalnie go używać już. Yy, więc mega fajnie, mega fajnie. Do Sandy chyba już mam, mam, dobra, ale nie chcę się jej ulepszyć, bo jakaś ona hiper dobra nie jest. Yy, do Kazy już mam, no i yy, do Draco teraz już i tak bym nim nie grał, więc nie potrzebuję. Yy, do Kita może, bo chciałbym sobie tą pięćdziesiątą też wbić. Mi się przydała, no i Cordeliusa ulepszyć jeszcze jeden level i też by było. W sumie możemy, teraz jak go wbijam, to możemy mógł sobie kupić jeszcze to wyposażenie jedno. Więc dobra, teraz ma już to i brakuje mu tylko Star Powera. A w ogóle tu pokazuje, że nie ma gadżetu i zobaczcie, pokazuje tutaj, że nie ma gadżetu i ma Star Powera. To jest tak naprawdę odwrotnie. No ale dobra, widzowie, teraz czas, żeby nie było tak ciągle grania w gry, to teraz czas odebrać sobie dwie rzeczy, czyli pięć star dropów i emotkę, a na końcu odcinka bierzemy sobie pięć star dropów następne, no i martwe dwie skrzyneczki. Więc lecimy od razu. Uwaga, pierwszy jest mityczny, co się stało, ale już myślałem, że jakiś skinek poleci, no ale dobra, dobra, fajnie, fajnie. Teraz mamy rzadkie, dwa pod rząd, uwaga, bardzo rzadki, dobra. I teraz, co będzie? Uwaga, znowu rzadki, ajajaj. No dobra, chociaż ta emoteczka oddaje, mi się wydaje, no nie wiem. Taka, <laughs> taka może być, w sensie jakaś najlepsza to dla mnie nie jest, ale sobie tutaj ją ustawimy. Dobra, widzowie, ja już tą emotkę sobie tutaj ustawiłem, zrobiłem wam cięcie, bo jak zwykle ja długo tego szukałem, szukałem to z dwie minuty, ale w końcu znalazłem, jest ona tutaj właśnie. Eee, no dobra, znalazłem ją, więc teraz możemy sobie zagrać rundę właśnie na wyzwanie Bonnie i Kar. Eee, no i kom-, kim by tutaj zagrać? Myślę, że też Mortisem dzisiaj robimy jakiegoś Prima Mortisa. Myślę, że to do wyzwania też się, też się będzie liczyło. E, ale ten Mortis by, się, bo, by trzeba było go, go lekko odbić, bo ranga jest moja druga najwyższa, ale na pucharkach trochę spadłem.
Więc dobra, lecimy sobie tutaj od razu po piłeczkę, po piłeczkę i od razu Karla. A jednak nie trafiłem Karla, tutaj jest Lili taka. Ja bym sobie trafił, jednak nie, dobra. Tu jest Karl i on będzie chciał mnie trafić. Nie, jednak nie. Biorę go sobie i walę w Lili. Nie, ja mam serio cela. Mam cela jak baba z cela. Dobra, pyk, odebranie. A, i myślałem, że on tam pójdzie. Dobra, musimy rzucać takie oczywiste, a nie. Musimy rzucać oczywiste. On będzie tutaj mnie. Dobra, dobra. On myślał, że znowu się przelecę tutaj. Dobra, dostał? Dostał! Uwaga, Lili. Lili i znowu powiadomienie z YouTube'a, nie! Dobra, ona tu będzie chciała kogoś ten wziąć. Ja przeleciałem dalej. Uwaga, biorę. Pyk. Dobra, ona się nie rusza. Tu jest Karl. Tu jest Karl i oni mają piłkę i oni chcą chyba mnie? Nie, dobra. Dobra, nasi wygrywają trzy dwa. trzy dwa, dobra, oni tam rzucili nam dwie piłki i tutaj jest Karl. Najlepiej gdyby właśnie ktoś był od nas u nich. No dobra. Dobra, to ja idę do nich, widzowie, po prostu. Już mam jeszcze tutaj jedną szansę. Więc sobie po prostu może uderzę. Tu jest Lili, <laughs> więc dostała, ale szkoda, że piłka nam przeleciała. Dalej. Nie, dostałem przez przypadek. No ale dobra, pięć cztery. Leon, zrób to, nie trafił. Ajajaj. Karl, dobra. Dostaję. Nie, weź. Dobrze, dobrze, dobrze. Dostał sześć cztery, sześć cztery. Ja tutaj dostaję, chyba zginę. Dobra, się. Tak zamroziłem. No ale dobra. Dawaj, kieł, kieł. Dobrze! Dobrze. Ja biorę. Aj, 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 ucelowała, gdyby nie ucelowała. Dobrze, ale wygrywam jeszcze jedno, jeszcze jedno. Ja tutaj mało robię, wiem, że ja mało robię. Ale, ale może nam się uda. Dobra, ja tutaj też chcę już być. Uwaga. Aj, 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 gdybym ja tam doskoczył pierwszy, to może byśmy coś zrobili, ale dwadzieścia jeden sekund, musimy jeszcze to trafić. Dobrze, traf to. Biorę i trafiam. Trafiam, dobrze, dobrze. Dobrze, wygrałem, wygrałem skina do Bonnie, mam staty trzy trzy, no ale dobra, tutaj fan najlepiej, więc dostaje łapeczkę w górę ode mnie. No i mamy to, Star Dropik plus wygrywamy wyzwanie. Więc uwaga, na początku Bonnie Ikar, nowy skinek. Legendy Olimpu, Legendy Olimpu, lecimy. Więc od razu też screenek jest robiony. Świetnie. No i dobra, kontynuuj. I teraz od razu taka emoteczka i Star Dropik, który jest bardzo rzadki. E, więc jak najbardziej sobie go przygarnę. I teraz mamy już cztery skiny do Bonnie. Co się stało w ogóle? Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, w którym trafiłem też skina do Bonnie, to koniecznie daję wam linka w opisie, możecie sobie sprawdzić. Ale Bonnie jest chyba epicka, no to, no to gdzie ona jest? Halo? Tutaj, dobra.
I mamy, widzowie, zobaczcie, mackę Bonnie, piłkarską Bonnie, jednorożec Bonnie, no i Bonnie Ikar, która jest tutaj najładniejsza z nich wszystkich. I w ogóle Bonnie Ikar jest jakiej rzadkości? Bardzo rzadkiej. Właśnie macka Bonnie też jest bardzo rzadkiej, a te dwie są po rzadkiej. Ta cesarzowa Bonnie mi się też bardzo podoba, no ale no nie w pierwszej kolejności, bo to by był już piąty skin do niej, ja no tylu nie chcę. Więc dobra, no fajny skinek, mi się mega podoba, tak wizualnie. No i co? Lecimy dalej po darmowe nagrody. Więc uwaga, pięć star dropów. Znowu. I uwaga, są tu legendarny, widzowie, pierwszym dotknięciem. Co my tu chciałem powiedzieć mamy, ale co się stało? Dobra, legendarny star drop, ten odcinek oddaję. Uwaga, co tutaj będzie? Uwaga, moim sposobem otwieram i pięćset kredytów. Teraz już chyba z tych legendarnych nic nie sypie, tylko pięćset kredytów. No ale dobra, teraz pewnie już będą same rzadkie. Dobra, jest drugi. Jest trzeci rzadki, uwaga, czwarty, bardzo rzadki, no dobra. To jednak nie same rzadkie, pomyliłem się, sorka. Ale teraz mamy dwie marte, martwe skrzynki, nie marte. No i dobra, uwaga, co by tutaj będzie w pierwszej, uwaga, i na razie otwieramy zwykłym sposobem i dziewięć przedmiotów. Nie wiem, czy to jest dobre, rzadkie, nie wiem. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i nic nie ma, no proszę, no. Serio. Prawie same monety, no dobra, teraz moim sposobem otwieramy. Tutaj i uwaga, tu, uwaga, dziewięć przedmiotów, może coś będzie, jest szóstka świecąca, mamy to. Mamy Star Power do Jessie, serio. Serio? Nie, no proszę was, no. Dobra, może z legendarnego Star Dropa gwarantowanego, który będzie już, mam nadzieję, zaraz. Bo zobaczcie, no. No dzisiaj mam nadzieję, że będzie, nie? Ja sobie jutro jak nagram odcinek, to odbierzemy. To może mi się coś trafi, nie? Ale wątpię, wątpię, że to się tak poszczęści bardzo jak martwe boksy właśnie, a martwe boksy są y, właśnie lepsze do trafienia takich rzeczy. No i, no i jakoś mi nie trafiło tutaj jakiejś fajnej rzeczy. No dobra, ale mam przynajmniej teraz więcej monet i już niedługo sobie kupimy właśnie Star Power do Cordeliusa. Gdzie tutaj jest nasz Cordeliusik? Tutaj. I potem go ulepszymy na jedenastą moc i będę sobie nim łaził z hipereczką. A to by było, widzowie, na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, dajcie, dajcie łapkę w górę. A my się widzimy już jutro. Trzymajcie się i cześć!